Siema, siemanko, siema klakier. To już ziewasz, jeszcze nic nie zrobiłeś, kurde, się uspokój. Mamy niedzielę, o osiemnastej imieniny Elżbiety i Marka. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego, wszystkiego oglądającym, wspierającym. Proszę państwa, niedziela niedzielą, ale ja pójdę, kurde, pszczoły muszę ogarnąć i na ryby dzisiaj mam plan zasuwać, więc e, plan jest taki, żeby, kurde, no się nie zmęczyć, ale żeby coś zrobić, żeby sumienie nie gryzło, że pojechał na ryby człowiek. Wiecie o co chodzi, idę jajca zbiorę i kurde idziemy działać. No, trzeba odpocząć, proszę państwa. Może się złowi jakąś płoć do stawu i się zje jeszcze, kurczę, kiełbasę przy grillu i się posiedzi z trzy godziny nad wodą, dawno nie byłem, bo się szykuje ostry tydzień przed nami. Będzie trzeba łąkę skosić na siano przy stawie w tygodniu. Będzie trzeba, proszę państwa, wziąć yy, przyczepę, zacząć ogarniać, żeby coś, cokolwiek się ruszała robota. Kurde, miałem czyścić i nie wyczyściłem. Ale to nic. Co jeszcze? Yy, kurde, na koniec tygodnia kurczaki. Więc wszystko trzeba będzie przygotować i bić kurczaki. Yy, wysyłki mam od jutra. Yy, kilka osób się nazbierało. Ser będzie też i kurczę te yy, miody, nie? Więc, więc będzie, będzie wysyłek trochę. Yy, I, i tak to właśnie będzie mijało. I kurde, deszcze padały, proszę państwa, i jest akcja taka, że będzie trzeba pilnować warzywa, nie? Bo to wszystko teraz zacznie zarastać po tych deszczach. I kurde, no będzie brakowało siły i kurde i chęci i roboty. Yy, robota będzie taka przytłaczająca bardziej, więc trzeba naładować akumulatorki. Takie jest moje zdanie. Najważniejsze, że dzisiaj yy, zrobiłem pszczoły. Wszystkie pszczoły obejrzałem. Jest git. E, jak to się wydarzyło? Paula! Jak ona przeszła? Maleńka, jak ty pilnujesz? Robią co chcą, dupaczki. Dziś dzień, w którym złowię szczupaka, co wygląda jak płoć. Co to jest?
No pierdolę, ładnie go tu.
Może jakaś wydra ugryzła, wiesz?
No, no.
I się winie teraz.
No patrz, kurwa, ty.
Patrz, deszcz pada.
<laughs> Zaczął, nie?
Co to jest za ryba? Jak węgorz jakiś.
No.
Kurwa, no. Ciekawe.
Albo jakiś szczupak walnął, wiesz.
Może szczupak walnął mniejszego szczupaka i tak się napierdala teraz.
Co to kurde jest? Nie widziałem takiego czegoś jeszcze. Uszkodzona ryba. Idę na tego. Na okonia.
Chciała współpracować ze mną. A, czekaj. Znów kurwa blisko rzuciłem. No nie, no to za blisko. Nawet nie ma co gadać.
Coś tam pracuje. O kurde, już siedzi.
Widziałeś? Tylko raz. I tu nawet patelnia jest.
Dawaj grilla pal.
Ale widziałeś?
Grilla rozpalaj, zaraz szczupak będzie.
W ogóle.
O, się przypiekła.
No bo kiełbaski kurwa będą.
O.
Mhm. Zaraz będzie smacznie.
Pierwszy miodek leci do szczęśliwych nabywców, proszę państwa. O. Pierwsza partia. Dzisiaj spróbuję rozlać chyba wszystko, bo chociaż on jest, rzepaku nie ma w nim, więc podejrzewam, że długo będzie krystalizował, do dwóch miesięcy może. Jest taki fajny, ciemny. O.
Czubata. Dla widzów nie żałuję. O, gdzie tak dostaniesz? Zobacz. Cyk. O. To jest najprzyjemniejsza chyba część. Chociaż żmudna, monotonna robota. Ale spójrzcie, sam widok, tu jeszcze słyszę ten miód. To jest kurde sztuka. To jest piękne, proszę państwa. Patrzcie. O, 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 o. Cyk. A. O. Zasysasz. O. O. Cyk. Mm. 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 Piękny miodek. O, tylko u mnie tak krzywo będziecie mieli przylepione. O, żadna fabryka. Zobacz, jaki miodek. Świeżuchny. Mm. O. Do jednego klienta. Mam trzy rodzaje miodów, proszę państwa. Tak o, ten o jest najbliżej gniazd kręcony, więc ten jest najwcześniejszy. Tutaj może być rzepak, yy, może być wierzba nawet, nie? Jasny taki jest fajny. Ten jest późniejszy troszeczkę, bo ten jest z nadstawek, nie? Wiosenny z nadstawek. Więc one później to zniosły, ten miód. Widać po kolorze, że się różni. No i ten jest ostatni. Spójrzcie, jaka różnica. Normalnie piękne te miody są. O. O. Nie?